Jak technologia termonuklearna może uratować świat? Czy stoimy na krawędzi rewolucji energetycznej, która odmieni losy ludzkości? Fuzja termojądrowa, proces zachodzący w gwiazdach, może stać się kluczem do czystej, niemal nieskończonej energii. Od dekad naukowcy próbują ujarzmić moc Słońca na Ziemi, ale czy jesteśmy już blisko sukcesu? Czym jest fuzja termojądrowa? W przeciwieństwie do konwencjonalnej energii jądrowej, która opiera się na rozszczepieniu atomów, fuzja polega na ich łączeniu, dokładnie tak jak dzieje się w gwiazdach. Gdy jądra wodoru łączą się w hel, uwalniają ogromne ilości energii. Ten proces nie wytwarza szkodliwych odpadów radioaktywnych i nie grozi katastrofą nuklearną. Dlaczego fuzja to przyszłość? Nasza cywilizacja coraz bardziej uzależnia się od energii. W obliczu zmian klimatycznych i rosnącego zapotrzebowania na prąd musimy znaleźć czyste i wydajne źródło energii. Fuzja termojądrowa może zapewnić nieskończone zasoby paliwa, deuter i tryt można pozyskać z wody morskiej, brak emisji dwutlenku węgla, zero wpływu na globalne ocieplenie, brak ryzyka wybuchu. Proces jest samoregulujący i nie może wymknąć się spod kontroli. Największe projekty i przełomy. Przez lata fuzja wydawała się odległym marzeniem, ale ostatnie postępy technologiczne sprawiają, że jesteśmy bliżej niż kiedykolwiek. ITER, międzynarodowy reaktor fuzji we Francji, który ma udowodnić, że produkcja energii z fuzji jest możliwa. Tokamaki i stellaratory, urządzenia eksperymentalne, które przełamują kolejne bariery technologiczne. Inicjatywy prywatne, firmy takie jak Helion Energy czy Commonwealth Fusion Systems inwestują miliardy dolarów w rozwój komercyjnej energii z fuzji. Kiedy zobaczymy elektrownie termonuklearne? Eksperci przewidują, że pierwsze komercyjne reaktory mogą powstać już w latach trzydziestych dwudziestego pierwszego wieku. Jeśli technologia okaże się skuteczna, może zastąpić paliwa kopalne i zrewolucjonizować światową gospodarkę. Czy fuzja termojądrowa rzeczywiście jest rozwiązaniem kryzysu energetycznego? Czy doczekamy się dnia, w którym energia ze słońca stanie się naszą codziennością? Podziel się swoją opinią w komentarzu.